Na ekranie widzimy czołówkę audycji. Kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi zdolni Małopolanie. Zbliżenie na ręce dziewczyny grającej na pianinie. Słyszymy jej głos.
Muzyka jest dla mnie odskocznią od nauki, od wszystkich obowiązków. Zawsze kiedy mam dużo na głowie, już jestem na przykład zmęczona uczeniem się do sprawdzianu z biologii, chcę odpocząć, to idę do pianina, siadam i gram.
Widzimy jasnowłosą dziewczynę w czarnym stroju grającą na pianinie w swoim pokoju. Z tyłu stoi półka z książkami i kanapa. Na ścianie wisi zegar. Dziewczyna odwraca się do kamery i mówi.
Cześć, jestem Zosia. Jestem stypendystką województwa małopolskiego.
Uśmiechnięta Zosia w czarnym stroju i kraciastym żakiecie idzie ulicą Floriańską.
Mówi Kasia Duch-Kramarz, mama Zosi.
Wszystko zaczęło się od fortepianu. Po kilku latach nauki ostatecznie zdecydowaliśmy, że spróbujemy zajęć musicalowych i po dosłownie kilku godzinach odnalazła się tam świetnie, znalazła tam fantastycznych przyjaciół i, i okazało się, że to jest to. No i to trwa do dziś, to jest jej największa pasja tak naprawdę.
Duża grupa młodzieży występująca w musicalu na deskach teatru.
Występowanie, granie na pianinie, muzyka pomaga mi zapomnieć o trudnych chwilach i wyjść na prostą.
Zosia siedzi po turecku na kanapie, emocjonalnie słucha muzyki na słuchawkach.
Nie zawsze byłam akceptowana w szkole, ale dzięki temu, że miałam możliwość występowania w musicalach, to to dawało mi ogromną radość i mogłam zapomnieć o swoich szkolnych problemach. I moim takim największym marzeniem związanym z musicalem czy, czy ze sceną jest, no wiadomo, występowanie na scenie. Ale zobaczymy, czy uda mi się to pogodzić z moimi innymi planami i z nauką.
Kolejny fragment musicalu.
Jeśli chodzi o szkołę, no faktycznie nie było nigdy żadnych problemów i to wynika po prostu z, myślę, że z sumienności. Zosia od samego początku miała potrzebę uczestniczenia właśnie w wielu konkursach. Faktycznie dość często były to recytatorskie, bo nie miała z tym żadnego problemu, żeby, żeby świetnie sobie z tym radzić. Był też kangurek, czyli matematyczne konkursy. Ostatnim osiągnięciem był konkurs języka polskiego, gdzie dostała tytuł laureata. No i zaraz potem egzaminy ósmoklasisty, które zdała faktycznie na sto procent. Także tak po prostu poszło.
Zosia tańczy radośnie na krakowskich plantach.
Kiedy dostałam laureata z konkursu z polskiego, to bardzo się cieszyłam. Czułam, że mogę zrobić wszystko. I wiedziałam też, że mimo wcześniejszych niepowodzeń, bo laureata dostało mi się udać dopiero za drugim razem, to nigdy nie można się poddawać i trzeba wytrwale dążyć do, do spełnienia swoich marzeń i swoich celów.
Mówi Monika Banach, nauczycielka języka angielskiego.
Z Zosią przede wszystkim kojarzy mi się ogromny uśmiech na jej twarzy. Ona ma niewiarygodne pokłady pozytywnej energii w sobie i też wytwarza dookoła siebie taką bardzo pozytywną i dobrą atmosferę i taki dobry klimat. I przy niej po prostu chce się być. Zosia bardzo dobrze radzi sobie z niepowodzeniami w szkole i ma taką strategię, że wstaje, otrzepuje się i idzie dalej.
Moją przyszłość wiążę ze studiami medycznymi, a konkretnie chciałabym iść na stomatologię, dlatego że interesuję się biologią i chemią i czuję, że chcę pomagać ludziom i ten zawód będzie mi sprawiał radość, ale równocześnie nie chcę zakończyć mojej przygody z musicalem i mam nadzieję, że występowanie na scenie, musical, muzyka zawsze gdzieś tam ze mną pozostanie i będę w stanie połączyć i jedno, i drugie.
Widzimy tańczącą młodzież w teatrze, potem Zosię ze znajomymi pod Barbakanem. Spacerują, robią sobie radosne selfie.
Moje doświadczenia nauczyły mnie, aby nigdy nie przejmować się opinią innych ludzi i żeby zawsze wytrwale dążyć do spełnienia swoich marzeń i celów.
Jesteśmy dumni z naszych małopolskich stypendystów. Ty też możesz zostać najlepszym w regionie.
Mówiła Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa.
Potem mogę jeszcze raz. <laughs> Dobra.
Lista realizatorów.